Jesteśmy tak nieprzygotowani, że to głowa mała.
Jesteśmy przygotowani na walkę z wirusem.
Nie ma warunków, ludzie, nawet personel jest nieprzeszkolony, on nawet o tym nie wie.
Jak do tej pory sytuacja nie wygląda źle.
Na wszystkich 9 pacjentów i 4 członków personelu mamy 8 masek. I nie wiadomo, czy będziemy mieć więcej.
Jesteśmy w pełnej gotowości.
Nie ma sprzętu ochrony indywidualnej, nie ma aparatów, respiratorów, nie ma pomp, nie ma aparatów do mierzenia ciśnienia.
Agencja Rezerw Materiałowych dokonała dodatkowych zakupów, dodatkowych zamówień masek i maseczek i wszystkich tego typu sprzętów.
Pacjent Litwin, który miał złamanie otwarte, w Zambrowie nikt nie chciał w szpitalu go zaopatrzyć, dotknąć się. Policjanci się bali, bo nie mieli też środków ochrony osobistej. Wozili tego pacjenta, w końcu Łomża go przyjęła, odwodnionego, wyziębionego, z otwartym złamaniem, który nie dostał nawet przeciwbólowych leków.
Monitorujemy w tej chwili sytuację na bieżąco.
Nie jesteśmy informowani na bieżąco. Wiele procedur wyklucza się wzajemnie.
Można śmiało mówić o takim wspólnym działaniu, doskonałym zrozumieniu problemu.
Tak jakbyśmy wysłali żołnierzy z pięściami na czołgi.
Wiemy, co trzeba zrobić, żeby wirus się nie rozprzestrzeniał.
Nie zostałem jako pracownik ani jednego, ani drugiego szpitala przeszkolony z procedur używania tych kombinezonów.
Ale także nie możemy narażać naszych współobywateli na ewentualne niebezpieczeństwo.
Nie ma śluz, nie ma izolatek takich, nie ma wentylacji z podciśnieniem.
Mamy sytuację opanowaną.
Nie damy sobie rady, ponieważ nikt nam nie dał szansy, żebyśmy sobie poradzili.
Są przygotowane ku temu środki, są realizowane działania w sposób zaplanowany.
Mnóstwo personelu poszło na zwolnienia, część ma taki zamiar. Przewiduje, że nie będzie rąk do pracy.
Od początku epidemii, od 9 stycznia, państwo polskie monitorowało sytuację.
Nikt nic nie wie. Koledzy wychodzą spakowani na dyżury i nie wiedzą, czy wrócą za 12 godzin, czy za 2 tygodnie.
Będziemy robili tak, aby w jak największym stopniu zabezpieczyć zdrowie Polaków.
Zapłacimy za to wszyscy, bo nasze rodziny przede wszystkim, nasze rodziny, nasi bliscy nie będą, bo są pozbawieni opieki medycznej.
Jako państwo jesteśmy przygotowani na koronawirusa.
Osoby starsze, samotne, wymagające pomocy, te ze schorzeniami, te osoby z obniżoną odpornością, to oni będą ofiarami i to oni będą po cichutku umierać czy odchodzić w szpitalach, w domach.
To na nas, rządzących, spoczywa największa odpowiedzialność.
Aby połączyć się z konsultantem Narodowego Funduszu Zdrowia, proszę wybrać 1. Czy kontaktujesz się w sprawie koronawirusa? Jeśli tak, wybierz 1. Obecnie wszyscy konsultanci są zajęci. Twoje połączenie jest powyżej 30. miejsca w kolejce.